Wiatr pozacierał nawet ślady stóp. Pod walącym się dachem, w drzwiach skrzypiących bez sensu, rozważali w milczeniu, gdzie podział się Bóg. Przybyli za późno nie ze swojej winy. Każdy z nich z pośpiechu nie mógł złapać tchu. A jednak nie zdążyli. Stajnia była pusta. Drewniany żłób kołysał garść starego mchu. Nie wiedzieli, co robić, wracać czy iść dalej, jeżeli wracać dokąd, jeśli iść, to gdzie? Głuchej ciszy w lesie z rozpaczą pytali, czy nie słychać w pobliżu archanielskich pień. Aż się późną nocą Pan nad nimi zlitował i posłał Gabriela, by im zaniósł sen. W tym śnie jak na jawie wszystko zobaczyli, czego nie można zobaczyć w zwykły ludzki dzień. Razem z kudłatym wilkiem bezpiecznie owca spała, nie sile, lecz słabości władcy bili pokłony. Śmierć pogodzona z życiem, a człowiek z cierpieniem, od tej chwili na wieki nowonarodzony. Lecz noc przeminęła, tak jak młodość mija. Został tylko na zawsze w ich pamięci sen. Popatrz, oto nad tobą też gwiazda się wzbija. Już świeci na niebie niespokojny cierń. Kochani w Chrystusie Panu, patrzymy dziś na mędrców ze wschodu. Widzimy z jednej strony całą pełną tajemnicy ich drogę, począwszy od śledzenia gwiazdy, poprzez decyzję wyruszenia, w końcu pełną tajemnicy wędrówkę i znalezienie Boga i siebie samych na nowo. Bardzo zagadkowe też jest to, kiedy się spotkali, w którym momencie zaczęli iść razem. Jedno jest pewne, połączył ich cel wędrówki. Ale dziś jesteśmy tu nie po to, by wzruszać się nad sentymentalnym opowiadaniem zaczerpniętym z Ewangelii Mateuszowej. Dziś jesteśmy tu po to, by jak oni podjąć wędrówkę wcale nie mniej ryzykowną i wcale nie mniej realną.
Bo my nie mamy wyjścia, musimy wyruszyć w wędrówkę, musimy pójść za gwiazdą. Ale najpierw musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest owa gwiazda i jaki jest cel wędrówki. Ewangelia to nie tylko opowiadania, Ewangelia to przede wszystkim program. Ewangelia ukazuje nam cel, jakim jest znalezienie Boga. Mędrcy, uczestnicy swojego świata znaleźli Boga. Idąc za gwiazdą, dokonali w sobie samych rzeczy niemożliwej. Wyszli w poszukiwaniu króla nad królami, ale Słowo Boże doprowadziło ich do króla, który kompletnie nie wyglądał jak król, który wyglądał najbardziej ubogo, który właśnie jak król nie wyglądał. A oni pokłonili się przed nim i złożyli mu dary jako Bogu, jako człowiekowi, jako królowi. I w całym tym przekazie to staje się o wiele trudniejsze do zrozumienia niż całe rozpoczęcie wyprawy i zmagania z nią związane. To też staje się swego rodzaju wyzwaniem dla nas, którzy z jednej strony mamy tę pewność, że jesteśmy przy Bogu, ale z drugiej strony mamy tę pewność, że powinniśmy Go ciągle szukać i mamy ten lęk, że możemy Go nie znaleźć, że możemy się z Nim rozminąć. Kochani moi, to co dokonuje się w rzeczywistości Kościoła dzisiejszych czasów, to co dokonuje się też w rzeczywistości Kościoła naszej parafii i w nas samych, to wszystko odbija się właśnie w tej Ewangelii. Obserwować rzeczywistość, zauważyć gwiazdę. Po co mędrcom w ogóle była ta podróż? Żyli sobie w swoim kraju, może byli królami, może nie, tego Ewangelia nie precyzuje. Po co im jakiś król? A człowiekowi współczesnemu po co jakiś Chrystus? A mieszkańcowi Lubania w 2026 roku po co jakiś Chrystus? Czy tylko po to, by zaspokoić potrzebę jakiejś religijności takiej czy innej? Czy tylko z lęku, że po śmierci, no to tak w sumie nie wiadomo, więc no może lepiej? Faktem jest, że można tak żyć. I faktem jest, że większość chrześcijan właśnie tak żyje.
Faktem też jest, że do takiego stylu życia nie potrzeba żadnej wędrówki. Nie potrzeba patrzenia w Słowo Boże ani znalezienia gwiazdy. Takie instrumentalne traktowanie Boga stało się stylem życia wielu, nawet zdawałoby się najbardziej pobożnych chrześcijan. Całe szczęście dzisiejsze słowo nas z tego skutecznie wyprowadza. I ono staje się gwiazdą, za którą możemy i powinniśmy pójść. Ta Ewangelia ukazuje nam konieczność zmiany optyki naszej. I to jest kluczowe w wędrówce człowieka XXI wieku do spotkania z Chrystusem, które może wyglądać zupełnie inaczej, niż to człowiek sobie wyobraża. Tak jak było kiedyś w spotkaniu mędrców. Ta zmiana optyki to zobaczenie naszego świata, także naszego lubańskiego świata. To zauważenie, że choć jak mędrcy ze wschodu przed wędrówką, że mamy ile mamy, że jest jak jest, to czegoś brakuje. Że ten nasz świat, choć powinien być szczęśliwy, a ludzie uśmiechnięci, że wcale tak nie jest, że z dnia na dzień właśnie coraz bardziej tak nie jest. Że coś się pogubiło, a może, że ktoś nam się zgubił. Że właśnie w tym, jak jest i co mamy i gdzie jesteśmy, że właśnie tu trzeba zacząć szukać Boga na nowo. Ale żeby mogło się to dokonać, trzeba nam zostawić swoje status quo, trzeba nam zostawić swoje myślenie i upieranie się przy swoim i idąc za Słowem Boga odczytanym w naszej rzeczywistości Kościoła, Lubania, żeby tak idąc dać się zaskoczyć Bogu, by potem nie móc się nadziwić, że to właśnie On i że kompletnie nie tak, jak myśleliśmy, upierając się przy swoim. Kochani moi, ta uroczystość objawienia wiele nam objawia. Więc idźmy za gwiazdą, która już nad nami świeci, która świeci nad Lubaniem, która już prowadzi do tajemnicy paschalnej, do tego przechodzenia w sposobie myślenia. Przestańmy traktować Boga instrumentalnie, jako kogoś, kto ma być gwarantem naszego bezpieczeństwa i stróżem świętego spokoju, aż po ten spokój wieczny. On jest konkretną osobą, która czeka na spotkanie.
I będą to raczej spotkania całkiem inne, niż sobie wyobrażamy. Jak pisał Marek Skwarnicki w przytoczonym utworze: popatrz, oto nad tobą też gwiazda się wzbija, już świeci na niebie niespokojny cierń. Życzmy sobie, kochani, dzisiaj błogosławionego niepokoju, dopóki w naszej rzeczywistości miasta Lubań, parafii, dekanatu, dopóki stoisz z założonymi rękami i nie idziesz za Ewangelią, dopóki nie odczytujesz rzeczywistości swojego życia, Kościoła, Lubania w rzeczywistości Ewangelii. Niech ten niepokój przedpaschalny drąży nasze wnętrze i nie daje nam żyć i spać, aż zdobędziesz się na odwagę nowej wiary i wyruszenia w drogę. Bo Bóg czeka w wielu ludziach, w których nie spodziewasz się, że możesz Go znaleźć. W świecie pokłóconym i niespokojnym, w świecie, gdzie ludzie odrzucają innych, w świecie, gdzie brakuje księży i nie wiadomo, jak to będzie dalej. Ostatnie pokolenie wikarych siedzi koło mnie. Rocznie jeden święcony, czasem w ogóle nie. Jak będzie dalej? Nie wiemy. W tym świecie Ewangelia o mędrcach ze wschodu staje się programem i gwiazdą. A więc idźmy za gwiazdą. Amen.